Zgodnie z obietnicą i sugestiami mieszkańców budujemy aż dwa przedszkola w tym roku. Tutaj na budowie w Czarkowie trwają prace bardzo intensywnie, 150 miejsc dla dzieci, dla całego tego rejonu Pszczyny to bardzo duże wyzwanie, ale też bardzo oczekiwana potrzeba. Cieszę się, że budujemy nowe przedszkola, ponieważ jest to trzecie w ostatnich latach przedszkole, które budujemy i dzięki temu mamy całkowicie nową, nowoczesną i bardzo dobrze funkcjonującą substancję oświatową.